Mamy to.
Zaczęło się. Spływa to, co chcieliśmy. Wyciskamy niedługo sok i stałe części trafią do qvevri. Kiedy zaczynaliśmy dyskutować o naszej drugiej serii Made in Qvevri, jeden z takich podstawowych tematów czy pytań, jakie sobie zadaliśmy, było pytanie o, czy jest jakiś profil winiarza, który odpowiadałby winiarzowi gruzińskiemu, czyli producentowi win w qvevri, win naturalnych. Oczywiście takiego idealnego profilu nie ma, ale myślę, że musi być to winiarz, któremu natura jest bliska. Właśnie w tej prostocie tkwi pewna pułapka, niebezpieczeństwo, które będą czyhać na naszych winiarzy, ponieważ no, jak to wygląda? Zbieramy owoce z możliwie najbardziej zdrowej winnicy, czyli jak najmniej pryskanej albo w ogóle nie pryskanej. Zbieramy ręcznie, selekcjonujemy złej jakości owoce dotknięte chorobami, przewiędnięte, odrzucamy oczywiście, na bieżąco selekcjonujemy. Słuchajcie, no chyba wiecie, po co przyjechaliśmy tutaj. Za chwilę rozpoczynamy zbiory. Czekamy na, bo obiecano nam piękne, dojrzałe owoce, które oczywiście dzisiaj wyciśniemy. To co, lecimy?
No oczywiście dostaliśmy kosze z cepeli, żeby nie było.
Ja.
Wyglądają bardzo przyzwoicie.
Jak możecie zobaczyć na zdjęciach, nie jest to klasyczny europejski sposób prowadzenia winorośli, że wszystko jest ładnie przycięte. Dużo tutaj jest puszczone na żywioł po prostu.
Aha.
No słuchajcie, troszkę nacięliśmy tego. Teraz czas to wycisnąć i do qvevri. Taka kolej rzeczy. Przewozimy wino do winiarni. No w Gruzji mamy klasyczną, wydłubaną w pniu lipy prasę sacnacheli, w której się stopami tradycyjnie, często przez dzieciaki na samym początku wygniata sok z owoców.
To jest sacnacheli, zrobione z jednego pnia lipy, bo właśnie lipy używa się do tego celu. W wielu miejscach, w wielu wioskach ciągle znajdziecie takie właśnie stare, piękne egzemplarze, które pięknie są patyną czasu pokryte i w ciągłym użyciu. A ja spróbuję z niej wyjść teraz.
Pomóc ci wyjść?
Wyciągnij mnie stąd. <laughs> Wyciągnij mnie stąd.
Irakli mówił, że ta Sasnacheli ma być może 200 lub 300 lat.
O!
Nie wiem, na ile to są bajki, ale faktycznie wygląda niezwykle autentycznie.
Bardzo stary. Gdzie są buty moje?
Wiesz?
Za tobą.
Masz to.
ოცხალური მაინც დალევი ნამქარ ოცხალურ ვაწურინო თითქოს ასმევ.
Mamy to.
Mamy to. Zaczęło się. Spływa to, co chcieliśmy. Wyciskamy niedługo sok i stałe części trafią do kwewri. To też wam pokażę. Wino, jeszcze nie wino, sok z winogron ścieka prosto z prasy do kwewri, która jest zakopana w ziemi. No i później, w zależności od producenta, w zależności od efektu, jaki chce uzyskać, dodaje pewną część tej pulpy wygniecionej, czyli pestek i skórek i szypułek czasami też. Jaka to jest ilość, to właśnie to zależy od miejsca i od producenta. Dodaje do wina, które to wino podczas fermentacji i po niej nad tym stałym osadem, który w Gruzji nazywa się czacza, sobie dojrzewa minimum 6 miesięcy. I teraz w ten sposób produkcji wpisuje nam się właśnie profil winiarza, czyli po pierwsze muszą to być ludzie, którzy nie boją się eksperymentu, którzy nie boją się czegoś nowego. Dlatego muszą być trochę szaleni, nie mogą być, ja to nazywam aptekarzami, czyli że wszystko mają wymierzone i wedle książkowych reguł stosują się do wszelkich prac w winnicy i winiarii. Muszą być cierpliwi. Tutaj nie ma czasu na przyspieszenie technologii, na używanie rozmaitych narzędzi, które nam wino poprawią, które to wino jakoś ustabilizują sztucznie. Nie. Tutaj idziemy w parze z naturą. Nasi bohaterowie. Winnica Srebrna Góra. Duży, poważny, profesjonalny projekt winiarski, a więc rzetelność, uważne podejście do tematu i jak zmieścić kwewri w kontekście całej pozostałej produkcji, jak, mówiąc brzydko, spozycjonować to wino w tej winnicy.
Witek, musimy we dwóch złapać tutaj pod spodem.
Nawet ją ewentualnie cofnijcie, niech ona
Myślę, że tak.
Dużo trudniej jest zrobić od środka jeszcze jak jest wkopany.
Winnica Lorków. Dla mnie rodzina Lorków to troszkę taka orkiestra kulinarno-winiarska. Każdy umie grać na wszystkim, razem tworzą świetny team, nie boją się eksperymentów i są bardzo blisko natury. Kochają naturę, kochają wina naturalne. Będę ich uważnie obserwował.
We dwóch chcecie to zdjąć? No nie
Czekajcie.
Nie, damy radę.
Czekajcie.
Dobra, czekaj, Paweł, powinien zejść.
Teraz wy musicie wejść. Dobra.
Wierzę ci na słowo.
Czekaj. Obok.
Słyszałem o różnych miejscach, nawet tam gdzieśmy siedzieli, żeby się wkopać w winnicę. Ale nie ma sensu. Poświęcę to drzewo, przesadzę go. Ale <laughs> zaczynam to kopać za 2 dni.
No już nie przesadzę. Michał Pajdosz. Młodość, talent, uważność w produkcji, chęć uczenia się, chęć eksperymentowania i wyciskania ze wszystkich miejsc, ludzi, informacji, książek najwięcej wiedzy jak się da. Tutaj też jestem ciekaw efektów winiarskich.
Jesteśmy na mojej winnicy w Jakubowie, w miejscu, które mój ojciec wybrał wiele lat temu pod nasadzenia winorośli. Pierwsze krzewy winorośli trafiły tutaj w 2002 roku. Jesteśmy na Wzgórzach Dalkowskich, około 200 metrów nad poziomem morza. Myślę, że miejsce bardzo dobre do uprawy winorośli. A tutaj coś zupełnie nowego w naszej winiarni. Dwie amfory Qvevri przyjechały z Gruzji. Zupełnie nowy temat, nowe wyzwanie na 2020 rok. Myślę, że będziemy winifikować w nich traminera z może około połową szypuł. Pierwsze podejście, mam troszkę tremy, mam też poczucie pewnego rodzaju winiarskiego sakrum, którego nie możemy sprofanować. Poza tym zupełnie inna technologia mycia, zupełnie inna winifikacja. Dopiero będziemy szykować specjalne marani, piwniczkę pod amfory. Myślę, że w tym roku jeszcze będą musiały w jakimś tam tymczasowym rozwiązaniu być wykorzystane. Nie mogę się doczekać. Rudy!
Maciek Popek? No właśnie, co z tobą, Maćku?
Słuchajcie, Mariusz przedstawił przed chwilą kwiat polskiego winiarstwa, który będzie robił wino w Qvevri. A ja tym razem wziąłem Marcina, operatora, pod górę Chełm w okolicach Myślenic, gdzie mieszka mój przyjaciel Maciek. Człowiek wielu talentów, dobry człowiek, niezwykle optymistyczny, radosny, który przypadkiem obserwuje nas od jakiegoś czasu i też kupił sobie dwie kwewry.
Słuchajcie, gość, który nie ma nic absolutnie wspólnego z robieniem wina. Chyba widział to tylko w telewizji. Czy to może się udać? To jest taki człowiek, który jak mówi, schodź chłopie, skaczemy na główkę. Ja mówię, tak, idę z tobą. Problem jest taki, że z reguły nabijamy sobie guza. Nie wiem, czy Mariusz będzie zadowolony do końca z tego. Ale zobaczmy, co z tego wyjdzie. Jedźmy do niego.
Cześć, mam na imię Maciek. Pasją do wina zaraził mnie Marcin. <laughs> Jak zresztą wszystkich z otoczenia, myślę. Wino kochałem od zawsze. I zawsze mi się wydawało, że jest bardzo, bardzo magiczne. Zwłaszcza to, jak powstaje to wino. Chcę go zrobić inaczej niż wszyscy, bo w tym miejscu ma stanąć wielkie koryto drewniane, w którym będziemy, mam nadzieję, wspólnie wydeptywali, wygniatali te winogrona.
A.
I reszta sobie spłynie swobodnie do piwniczki. Tak jest.
Ekstra. To jest coś.
Czekamy chwilkę i myślę, że na wiosnę będziemy smakować pyszności.
Maciek zrobił próbę wody. Pamiętacie Srebrną Górę również. I no jest malutki ubytek. W tej nie ma żadnego, prawda Maciek? Jak to jest?
Ta trzyma może pół centymetra, ale myślę, że to mogło odparować.
A to myślę, że to odparowało. Tak samo podejrzenie jest co do tej, wiesz?
Profesjonalna miarka zrobiona, słuchaj, na szybko.
Jak? Powiem wam jedno. Maciek ma chyba jedno z najładniejszych, najbardziej plastycznych miejsc, w których jeżeli ja miałbym robić sobie piwnicę, w której robiłbym to wino.
Niestety piwnica, chodźcie. Piwnica nie jest przygotowana.
Sucha, stabilna temperatura.
O, słuchaj. <laughs>
No nie no, wydaje mi się, że nie jest źle, przynajmniej na pewno temperatura jest stabilna. I pomysł jest taki, żeby co, tu się wkopać, tak?
Kłopot jest nieco inny niż samo wkopanie, że Qvevri się nie chce zmieścić przez to wejście. <laughs>
Można je wysadzić.
Boję się tego rozebrać, żeby to się nie złożyło. Może się okazać, że jest dookoła skała. I wtedy to w ogóle będzie kłopot taki jak na Srebrnej.
No to już kwestia izolacji, prawda?
<laughs> Ciężki sprzęt, nie, bardziej wydobycia tego, bo ta skała nie jest taka jak tam w Tyńcu, że ona jest taka miękka, tylko tu jest, wiesz, naprawdę twardy kamień.
Mhm. Co, chyba wszyscy gotowi, to pora zaczynać. Qvevri są. Zabieramy wszystkich do Gruzji. No ale gdzie? Jak? Nie można. Niestety Gruzja dalej jest zamknięta dla nas. Prawdopodobnie do końca lipca. A jak wiecie, już mieliśmy jechać w maju na festiwal Zero. Później mieliśmy jechać w czerwcu. Co będzie dalej? Przyznam się szczerze, kompletnie nie wiem, ale na pewno na winobranie pojedziemy we wrześniu.